Siemaneczko, moi drodzy, nie było mnie troszkę, bo czas nie pozwalał. W ostatnią sobotę byłem w domu dopiero o ósmej, także nie miałem siły nic, nic kombinować, nic składać. Mam ponagrywane kilka takich, powiedzmy, materiałów, poskładam w jakąś całość, poruszę w nich za dwa tematy, za dwa tematy, tak jak i w tym materiale. W najbliższym czasie myślę, że uspokoi mi się z czasem, z pracą, także tych materiałów będzie więcej, takich bardzo konkretnych. A dzisiaj dwa tematy malowania, które już pięć razy przekładałem, pięć razy był próbowany. I moi drodzy, temat poddasza, bo wchodzimy w zasadzie od poniedziałku na poddasze. Mm, więc sprawa malowania. Moi drodzy, tak. A zanim, bo nie wszyscy oglądaliście poprzednie materiały, więc tak, malowaliśmy na inwestycji Beckersem. Ja nie wymyśliłem tej farby, to było wszystko zgodnie, projekt, zgodnie z projektem, przez projektanta zaprojektowane, więc zrobiliśmy tak, jak było w projekcie. Dziwnie to brzmi, ale myślę, że wiecie o, o co chodzi. I po tym malowaniu w takich naprawdę newralgicznych miejscach, czyli y, sufity, gdzie stoimy, widzimy, mocno naświetlone miejsca, powstały smugi i nawet jeden sufit próbowaliśmy malować naprawdę co dziesięć piętnaście centymetrów. Sufit był mokry, nic to nie zmieniło, ta farba się po prostu tam nie nadaje. Padła decyzja na Beckersa S dwa i takim też jest tam pomalowane, moi drodzy. Wszystko musieliśmy okleić, ale już jak malujemy S dwa, dowiedziałem się na Zakopiance, tam gdzie jest Fluger, że można po prostu zakupić u nich. Oczywiście na agregat jest droższy, ale jak gdyby bierze się droższą farbę, to się kalkuluje i zapadła decyzja o zakupie, moi drodzy, o zakupie tegoż agregatu G X-a I powiem Wam, mistrzostwo świata, mistrzostwo świata przy malowaniu. To jest przeskok po prostu kosmiczny między tym a tym Wagnerem. To jest chyba dwieście pięćdziesiąt kilometrów, coś takiego. Oczywiście też cenowo się różnią. I do tego zestawu wziąłem S dwa tam, gdzie malowałem po prostu, a dodatkowo chyba jedna z droższych farb po prostu jak gdyby za złotówkę do tego zestawu. Malowało się świetnie. Inwestor, moi drodzy, jest mega zadowolony, to jest najważniejsze. Ja tam kilka materiałów do tyłu mówiłem tak, że inwestor się zgodził zapłacić za tą robotę, jeśli będzie pięćdziesiąt procent jak gdyby lepiej, czyli powiedzmy połowę mniej tych smug, a jest naprawdę, no to przeskok jest po prostu, no już naprawdę trzeba szukać. Widać w niektórych miejscach, bo tam ten sufit był poprawany milion pięćset razy, łącznie z naszymi poprawkami, także jak jest po prostu jakiś garb, no to już go widać, ale jako takich smug praktycznie wszystkie zniknęły. I jeszcze najciekawsza sprawa przy tym agregacie, w zasadzie chyba do każdego agregatu. Moi drodzy, jeśli ktoś malował, to będzie wiedział, o co chodzi. Zastosujecie taką przedłużkę. Nie ma opcji malowania yy, poprawnego czy też dobrego, jeśli, jeśli nie dokupicie czegoś takiego. Nie chcę skłamać, ale coś koło tysiąca osiem stówek chyba kosztuje w tych granicach. Do tysiąca złotych takie coś. To się jakoś fachowo nazywa, jak to znajdę, to wam wkleję, jak nie znajdę, to, to musicie pytać, o co chodzi. Tu jest po prostu jak gdyby zawór kulowy i on trzymie w końcówce tutaj po prostu, on w tej końcówce trzymie ciśnienie farby i po prostu jak przestajemy malować na tej przedłużce, zresztą zobaczcie, jak Adrian malował.
I jak przestajecie malować na tej przeduszce, po prostu wciśniecie z powrotem pistolet, nie splunie wam tą farbą, nie, nie rzuci po prostu kropli na, na ścianę, tylko normalnie jakbyście na krótkim y, pistolecie to malowali. Także polecam dobrej jakości farby, yy, jeśli chcecie mieć powierzchnię bez smug. Koniec tematu. Drugi temat, moi drodzy, yy, poddasza. Tam kilka spraw, bo musimy yy, nawet yy, zacząć od przeróbki okna, bo yy, okno dachowe z oknem po prostu stojącym, nazwijmy to, jest machnięte o centymetr, musimy przestawić, no bo nie da się rady szpalety obrobić. I wyznaczamy skosy, przygotówkę grzybki, yy, obrysówki. Firma przyjeżdża, rzuca piankę, my się wracamy i robimy to do Q jeden, czyli po prostu tylko yy, zatapiamy flizelinę i, i Amerykańca tam, gdzie to yy, będzie potrzebne, i na tym tam kończymy poddasze, bo jeszcze będę robił yy, tam yy, na tej inwestycji dwie łazienki, podłogi, częściowo podłogi w anhydrycie, tynki gipsowe. Też parę słów na ten temat powiem, bo powiem szczerze, to chyba jest jedyny budynek w mojej karierze, gdzie yy, według mojej wiedzy te tynki są zrobione tak, jak powinny być. Tak mi się wydaje, ale o tym po tym w następnym odcinku, moi drodzy. Zapraszam do śledzenia. Macie jakieś pytania yy, odnośnie tam poddasza, jak to u mnie wygląda? Nie twierdzę, że robię najlepiej, na pewno robię tak. Za dwa lata temu ostatnią taką inwestycję robiłem całą, bez rys jest, nic się nie podziało, więc yy, chyba robię w miarę dobrze. Tyle, do zobaczonka, cześć.